Siemano, ja jestem Mateusz, witam was i zapraszam na dzisiejszy film. Chorwacja z brązowym medalem na mundialu w Katarze. Sędzia wypaczył wynik tego meczu. Lepiej byłoby, gdyby w ogóle nie sędziował. Hakimi po meczu nie wytrzymał i zaatakował prezydenta FIFA Gianniego Infantino. Wielka feta w Chorwacji, którzy na mundialu mają 50% skuteczność, ale o co chodzi, dowiecie się z tego filmu. Francuzi chcą zaskoczyć Argentynę. Trenowali ciekawy wariant. Albicelestes mogą zagrać nawet pięcioma obrońcami, natomiast La Liga planuje pozew przeciwko FIFA, a to wszystko za ostatni oderwany od rzeczywistości pomysł. Chorwacja pokonała Maroko i zdobyła brązowy medal. Dajcie znać, komu w tym meczu kibicowaliście. Pod tym filmem macie dwa komentarze, które możecie lajkować, czy wygra Francja, czy jednak Argentyna. Życzę wam udanej niedzieli, a teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI600 otrzymacie bonus nawet do 200%. Szczegóły w opisie. Chorwacja z brązowym medalem na mundialu w Katarze. W meczu o trzecie miejsce pokonali Maroko 2-1, a tym samym już drugi raz z rzędu na mundialu sięgają po medal. 4 lata temu w Rosji przegrali w spotkaniu finałowym z reprezentacją Francji po szalonym meczu 4-2. Natomiast Maroko dokonało historycznego wyczynu, jako pierwsza reprezentacja z Afryki, która awansowała do półfinału, no i tym samym miała okazję na zdobycie medalu. Wczorajszy pojedynek był taki, którego mogliśmy się spodziewać, czyli wyrównana gra i boiskowa walka do samego końca. Niestety arbiter na ten mecz nie dojechał, ale o nim powiemy nieco więcej za chwilę. W drugiej minucie tego meczu Bono prawie zdobył bramkę samobójczą, ale na jego szczęście piłka minimalnie minęła jego bramkę. Jednak i tak Chorwaci długo na bramkę czekać nie musieli. W siódmej minucie po rzucie wolnym Gvardiol pokonał Bono po uderzeniu głową. Powtórzyła się sytuacja z meczu z Francuzami, kiedy to Maroko bardzo szybko straciło gola. Na te wydarzenia reakcja Lwów Atlasu była jednak natychmiastowa. W dziewiątej minucie doprowadzili do wyrównania, ale pod koniec pierwszej połowy Orsic umieścił piłkę w bramce po raz ostatni w tym meczu. Było w tym jeszcze sporo szczęścia, bowiem futbolówka odbiła się od słupka, ale bramka, jakby nie patrzeć, naprawdę bardzo ładna. Tego prowadzenia Chorwaci nie oddali już do samego końca. Najlepszą okazję do wyrównania mieli Marokańczycy w minucie 75, ale ta sytuacja zakończyła się obroną Liwakowicza, który po raz kolejny uchronił swoją drużynę. Przechodzimy teraz do arbitra, który wypaczył wynik tego meczu i z tym nie ma co się oszukiwać. FIFA wykonała gest w stronę Kataru i to arbiter z tego kraju poprowadził wczorajsze spotkanie. Szkoda tylko, że poziom sędziowania tak ważnego meczu był w okolicach polskiej okręgówki, choć to i tak obraza dla naszej rodzimej ligi. Było kilka stykowych sytuacji, na które arbiter nie reagował, pomimo tego, że one działy się w polu karnym, a jak wiemy, to w takich sytuacjach VAR mógł wezwać arbitra do monitora. Czy to kilkukrotne błędne ocenienie tego, komu należy się korner, faul na Gvardiolu, który powinien zakończyć się rzutem karnym dla Chorwatów, czy bezpardonowe wejście w plecy Hakimiego, na które sędzia nie zareagował.
Niepodyktowanie jedenastki za to zagranie to największe, a na pewno jedno z największych nieporozumień na tym mundialu, jeżeli chodzi o decyzję arbitrów. Gdzie był VAR? Dlaczego arbiter nie był wezwany do monitora? Nie mam zielonego pojęcia. Zresztą było widać, że Katarczyk z tym meczem sobie nie radzi. Z rangą tego pojedynku. Piłkarze po prostu wchodzili mu na głowę, popychali go, krzyczeli mu prosto w twarz, a on nic sobie z tego nie robił i olewał całą sytuację. Gestem ze strony FIFA było podarowanie Katarowi tego mundialu, więc już arbitra meczu o medal mogli sobie odpuścić i wyznaczyć kogoś, kto zna europejskie standardy w sędziowaniu. Chorwaci odebrali brązowy medal, ale nim to się stało, to do prezydenta FIFA, czyli Gianniego Infantino, podszedł piłkarz Maroka Achraf Hakimi. Norweska telewizja NRK podaje, że powiedział mu wiele mocnych słów dotyczących całego mundialu, a w szczególności wyboru arbitra na ten pojedynek, ale i Cesara Ramosa z Meksyku, który poprowadził ich mecz z reprezentacją Francji. W tym meczu także poziom sędziowania był daleki od ideału. Pojawiły się jeszcze także nieco milsze dla oka sceny, jak to Luka Modric bawi się ze swoimi dziećmi po rozegraniu prawdopodobnie swojego ostatniego meczu na mundialu w karierze. Zresztą tak powiedział po spotkaniu. To mógł być mój ostatni mecz w karierze na Mistrzostwach Świata, ale niczego nie wykluczam. Jestem bardzo zadowolony z tego, co już osiągnąłem z reprezentacją Chorwacji. Trener Chorwatów Zlatko Dalic wyglądał na przeszczęśliwego człowieka. Tak powiedział w pomeczowym wywiadzie. Ten brąz ma smak złota. To medal dla narodu chorwackiego. Dla wszystkich, którzy nas śledzą, kochają i kibicują nam na całym świecie. Mało kto spodziewał się takiego wyniku z 18 nowymi zawodnikami, w tym z 4 z Ligi Chorwackiej. Brawa dla chłopaków za wysiłek i wszystko, co dali z siebie w tej koszulce. Co bardzo interesujące, to do tej pory reprezentacja z tego 4-milionowego kraju wystąpiła na mundialu sześciokrotnie, a 3 razy zdobyli medal, co daje im 50% skuteczność. Wielkie, ale to wielkie brawa. Nie mogło zabraknąć także tłumów na ulicach chorwackich miast. Tak świętowano brązowy medal na ulicach Zagrzebia. Już dziś o godzinie 16 do rywalizacji o Mistrzostwo Świata stanie Argentyna i Francja. Szanse są wyrównane, co widać po kursach, jak i opiniach. Ciężko jest wskazać tutaj jednoznacznego faworyta. Trójkolorowi planują zaskoczyć reprezentację Argentyny i na treningach przed tym meczem testowali ciekawe ustawienie. Francuski RCM Sport podaje, że Didier Deschamps przeprowadził kilka treningów bez Oliviera Giroud w ataku. Zamiast napastnika AC Milanu na szpicy znalazł się Kylian Mbappé. Czy to dobry pomysł? No nie mi to oceniać, ale jakoś nie widzę Kyliana grającego plecami do bramki, gdy nie może się rozpędzić i wykorzystać swojej niesamowitej szybkości.
Obecnych zdobywców Pucharu Świata nie boi się Argentyna, tak powiedział ich trener Lionel Scaloni, także w rozmowie z dziennikiem RCM Sport. Plan gry jest jasny, wiemy, jak ich zaatakować, jakie są ich mocne strony. Postaramy się uniknąć kar. Odbywa się ostatni trening. Gracze będą wiedzieć, zwykle już wiedzą mniej więcej, ale może to być jeden z dwóch systemów. Sposób, w jaki jutro zagramy, będzie tym, który naszym zdaniem zaszkodzi przeciwnikowi. Natomiast argentyński dziennik Ole podaje, że Scaloni obawia się jednak zawodnika Paris Saint-Germain i ostatnio na treningach testowano ustawienie, tak aby za wszelką cenę ograniczyć udział w grze Kyliana Mbappé do absolutnego minimum. Jak podają, to bardzo prawdopodobne jest, że Argentyna w trakcie tego meczu przejdzie na grę pięcioma obrońcami, jeżeli wcześniej zdobędą gola, a tym samym prowadzenie. Wszystko wskazuje na to, że to będzie pojedynek nie tylko na piłkarskie umiejętności, wytrzymanie presji czy psychikę, ale to będzie także taktyczna batalia obu wielkich trenerów. Kto waszym zdaniem już dzisiaj wieczorem podniesie Puchar Świata? Dajcie znać na dole w komentarzu. Roberto Martinez, Claudio Ranieri, Andrea Pirlo, a teraz Herve Renard. To wielkie nazwiska, które są łączone z objęciem reprezentacji Polski. Dziennikarz Bożydar Iwanow ostatnio tak powiedział na kanale meczyki.pl. Temat Herve Renarda jest grany, wiem ze swoich źródeł, że jest polecany i on chętnie by tę pracę wziął, oczywiście przy odpowiednich warunkach finansowych. Obecnie jest on szkoleniowcem Arabii Saudyjskiej, ale ma polskie korzenie. Jego dziadkowie byli Polakami. Francuz ma także spore doświadczenie trenerskie. Prowadził takie kluby jak Lille, czy reprezentację Maroko, Wybrzeża Kości Słoniowej, Zambii, czy teraz Arabii Saudyjskiej. Prezydent FIFA Gianni Infantino wpadł na kolejny, szalony pomysł. Chodzi o to, że klubowe Mistrzostwa Świata od roku 2025 będą rozgrywane aż na 32 kluby, co będzie oznaczało bardzo podobny format do obecnego znanego nam mundialu. Przeciwna takiemu pomysłowi jest UEFA, która tak samo jak to było w przypadku Superligi, boi się, że to odbije się na zainteresowaniu Champions League. Natomiast hiszpańska La Liga mocno uderza w FIFA, wydała specjalne oświadczenie i co więcej, grozi podjęciem kroków prawnych w obronie swoich interesów. FIFA myśli tylko o wąskiej grupie klubów i graczy, kiedy to w profesjonalnym futbolu mamy tysiące klubów i zawodników, którzy nie uczestniczą w międzynarodowych rozgrywkach. FIFA o tym zapomina i myśli tylko o nielicznych, nie zastanawiając się, jaki będzie miało to wpływ na profesjonalny futbol, biorąc pod uwagę, że nie odbyły się żadne konsultacje w sprawie tych decyzji. Nie było zgody każdej ze stron, co ma wpływ na ligi krajowe, kluby i piłkarzy, które je tworzą. La Liga zbada wszelkie możliwe kroki prawne, aby udaremnić klubowe Mistrzostwa Świata w ogłoszonej formie. Już dzisiaj o godzinie 16 rozpocznie się pojedynek o to, kto zostanie nowym mistrzem świata. Twoim zdaniem będzie to Argentyna czy jednak Francja? Dajcie znać na dole w komentarzu. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi bardzo miło. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia już jutro w kolejnym materiale. Cześć!